2 lata temu zostałem oskarżony przez prokuraturę ministra Ziobry, że obrażam uczucia religijne katolików, przedmioty czci religijnej katolików, naród polski, prezydenta z PiSu, no i jeszcze do tego nawołuję do rozpoczęcia wojny z Koreą Północną. To nie są dowcipy, to wszystko jest w aktach sprawy. Sąd rzeczywiście mnie skazał. Sąd pierwszej instancji, wyrok nieprawomocny. Prokuratura chciała więzienia w zawieszeniu za moje słowa. O, sąd był nieco łaskawszy, jakieś przymusowe prace dał mi i koszty procesu 20 parę tysięcy. Oczywiście tam się odwołałem od tego wyroku. Prokuratura też się odwołała, mówiąc, że jest za łagodny, że to musi być więzienie w zawieszeniu i koniec, nie? I teraz za parę dni, we wtorek, 22 listopada, będzie apelacja. Czyli sąd apelacyjny w Lublinie pochyli się nad tą sprawą. Jeśli chcesz poznać więcej szczegółów, no to tam na naszej stronie jest i materiał temu poświęcony i tak dalej. Ale nie o tym dzisiaj chcę mówić. Chcę was prosić o modlitwę. Modlitwę nie za mnie, nie za sprawiedliwy wyrok, bo to nie o mnie tu chodzi. Żeby ta sprawa przysłużyła się rozkrzewieniu Ewangelii w Polsce. Żeby do każdego zainteresowanego życiem społecznym Polaka dotarła ta wiadomość, dlaczego ten pastor jest włóczony po sądach i grożą mu więzieniem. Apostoł Paweł to przeżył. Otwórzcie sobie list do Filipian. I mówi, a chcę, bracia, abyście wiedzieli, że to, co mnie spotkało, posłużyło raczej ku rozkrzewieniu Ewangelii. Także więzy moje za sprawę Chrystusową stały się znane w całym zamku, pretorium i wszystkim innym. O to się módlmy. O to was proszę.